Witam serdecznie w dzisiejszym poradniku, w kolejnym, już trzeci <laughs> nagrywam tego samego dnia niestety. Dobra, mniejsza. E, zaczynając tak, e, w tym poradniku przedstawię Wam, jak korzystać z dispatchera, czyli jak generować ładunki na własne naczepy. Mianowicie tak, wchodzimy do gry, jesteśmy w grze, mamy podpiętą naczepę własną, tu, tym, tym razem mam kronkę. Wchodzimy, zapisz lub wczytaj grę, zapisz grę, klikamy zapisz. Wychodzimy alt-tabem, nie wychodzimy z gry, tylko wchodzimy do pulpitu. E, wchodzimy w dokumenty, Euro Truck, Profiles, e, wybieramy swój profil, klikamy Save. Następnie e, te numerki mówią nam o save'ach, czyli jeśli zapisaliśmy przed chwilą save'a, to nasz save aktualny to będzie ten, który jest tu ostatni, no ostatni według kolejności, czyli u mnie w tym przypadku idzie e, szesnasty. Tu zresztą widzimy datę utworzenia dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć, czyli jest ten aktualny. Klikamy tutaj, tu mamy ten dispatcher pobrany, link będzie, będziecie mieli w opisie, więc e, tu klikamy bin. No Jezus, słuchajcie, dobra, momencik, bo tu coś mi brakuje jednego pliczka. Dobra, czyli jeśli odpalacie dispatchera po wypakowywaniu, to macie bin i tu w folderze macie dekryptor, czyli kopiujemy go sobie, wchodzimy w ostatniego save'a, wklejamy. Teraz możemy sobie bez żadnych przeszkód plik GameC przenieść na S I Decryptor. Udane. Włączamy dispatcher, wybieramy profil, znowu dokumenty Euro Truck, Profiles, wybieramy profil, save, wybieramy ten ostatni i wybieramy plik GameC. Poczekamy chwilę, zanim to się załaduje. Dobra, teraz. Czasami Wam znajdzie miasto załadunku, czyli miasto, miasto obecne, w którym jesteście, czasami nie, mi nie znajduje, nie wiem czemu, ale działa. Szukamy Łodzi, jest Łódź, wybieramy sobie firmę, na przykład polecam Raben i towar. Towar na przykład weźmiemy świeże ryby. Miasto rozładunku, ja w rozpisce mam na ten moment Koszalin, Czyli wpisujemy Koszalin, znajdujemy, wybieramy firmę. Na przykład może być to firma Eurogoodies. Klikamy generuj. Wszystko gites. Wracamy do Eurotrucka. Klikamy zapisz lub wczytaj grę. Klikamy wczytaj grę i klikamy ostatni nasz, e, ostatni nasz zapis. Wczytujemy. I wam tutaj się zaraz pojawi okienko mówiące o tym, że mamy zlecenie ze Szczecina, świeże ryby widzicie tu na dole. Także działa. I jedyna rzecz, co, co musicie zrobić. Jeszcze dodatkowo. Widzicie, tutaj ładunek jest. Jest jedyna kwestia tego, że prawdopodobnie na promocie buguje się czas dostarczenia, czyli u mnie już jest po terminie, ale to, to, to mniejsza, można to olać. I klikamy mapa świata. No i tutaj ja sobie sam to zrobiłem, ale wy nie będziecie mieli. Eee, gdzie to kurczę jest? To chyba nie w to miasto wszedłem. Nie jadę do Szczecina, lecz do Koszalina. Gdzie jest tu Koszalin? Eee, tutaj Koszalin. Tutaj mamy znacznik czerwony. Klikamy sobie zaznacz punkt i mamy już normalnie nawigację. Czyli nas prowadzi z Łodzi do Koszalina. I gdy oddacie ładunek, to prawdopodobnie jest duże prawdopodobieństwo, że was cofnie z powrotem do Łodzi, ale to możecie znowu kamerą zero, czy wpisując go, goto e, Koszalin, tepniecie się do Koszalina i możecie sobie znowu generować ładunek. No i w sumie tyle. Dziękuję za uwagę i do następnego.